Pewnego dnia Elizeusz przechodził przez Szunem. Była tam kobieta bogata, która zawsze nakłaniała go do spożywania posiłku. Ilekroć więc przechodził, udawał się tam, by spożyć posiłek. Powiedziała ona do swego męża: oto jestem przekonana, że świętym mężem Bożym jest ten, który ciągle do nas przychodzi. Przygotujmy mały pokój na górze, obmurowany, i wstawmy tam dla niego łóżko, stół, krzesło i lampę. Kiedy przyjdzie do nas, to tam się uda. Gdy więc pewnego dnia Elizeusz tam przyszedł, udał się na górę i tam ułożył się do snu. I powiedział do Gechaziego, swojego sługi: co można uczynić dla tej kobiety? Odpowiedział Gechazi: niestety ona nie ma syna, a mąż jej jest stary. Więc rzekł: zawołaj ją. Zawołał ją i stanęła przed wejściem. I powiedział: o tej porze za rok będziesz pieściła syna. Oto słowo Boże.
Na wieki będę sławił łaski Pana. Na wieki będę sławił łaski Pana. Na wieki będę śpiewał o łasce Pana. Moimi ustami będę głosił Twą wierność przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Na wieki będę sławił łaski Pana. Błogosławiony lud, który umie się cieszyć i chodzi, Panie, w blasku Twojej obecności. Cieszą się zawsze Twym imieniem, Wywyższa ich Twoja sprawiedliwość. Na wieki będę sławił łaski Pana. Bo Ty jesteś blaskiem ich potęgi, a przychylność Twoja dodaje nam mocy. Bo do Pana należy nasza tarcza, a Król nasz do świętego Izraela. Na wieki będę sławił łaski Pana.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć, zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my postępowali w nowym życiu, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Otóż, jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy. Wiedząc, że Chrystus, powstawszy z martwych, już więcej nie umiera. Śmierć nad Nim nie ma już władzy. Bo to, że umarł, umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto przyjmuje apostoła, przyjmuje Chrystusa. A kto Przyjmuje Chrystusa, przyjmuje Ojca, który go posłał. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry w Chrystusie Panu, Pan Jezus mówi, że słońce wznosi się nad sprawiedliwymi i niesprawiedliwymi i deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Dzieje się tak dlatego, bo kąkol i pszenica rosną razem do żniwa. A więc słońce przeznaczone dla pszenicy oświeca też kąkol i deszcz przeznaczony dla pszenicy pada też na kąkol. Ale czyni też Pan Bóg wyjątki i zdarza się, że chcąc ukarać niesprawiedliwych, ocala sprawiedliwego. Dwa bardzo nam znane przykłady tego to Noe i Lot.
Kiedy przyszła kara potopu i sprawiedliwych zostało niewielu, tylu co weszło do arki, zostali oni ocaleni i uchronieni od Bożej kary. To samo nastąpiło jakiś czas potem, kiedy przyszła kara ognia na Sodomę i Gomorę i przed tą karą został uchroniony Lot i jego najbliżsi, którzy opuścili miasta w samą porę, by uniknąć tej kary. I kiedy Pan Jezus mówi, że przed Jego powtórnym przyjściem będzie jak za dni Noego, kiedy wszedł do arki, i jak za dni Lota, kiedy wyszedł z Sodomy i Gomory, to też sprawiedliwi mają być uchronieni od plag, które spadną na nierządnicę i Wielki Babilon. Dlatego właśnie w 17 rozdziale Księgi Objawienia słyszymy: mój ludu, wyjdź z nierządnicy, aby nie brać udziału w jej grzechach i w plagach, które za ten grzech na nią spadną. I oto dzisiaj w pierwszym czytaniu mamy opisany fragment życia proroka Elizeusza, który jest przyjęty przez pewną bogatą kobietę z racji na to, że rozpoznaje w nim męża Bożego. I zgodnie ze słowami dzisiejszej Ewangelii otrzymuje ona za to nagrodę proroka jako proroka. Tą nagrodą jest obietnica, że za rok będzie miała syna i tak też się stało. Ale jeżeli ktoś chodzi codziennie na mszę świętą i był wczoraj, i jeżeli ktoś czyta sobie codziennie czytania mszalne, to widzi w dzisiejszej opowieści lustrzane odbicie tego, co spotkało Abrahama. Oto przychodzi do niego trzech gości, których Abraham przyjmuje w gościnę. Wiemy, że są nimi sam Pan w otoczeniu aniołów albo, jak dzisiaj chcielibyśmy zobaczyć, Trójca Święta. I w tej gościnie Pan obiecuje Abrahamowi, że wraz z małżonką Sarą za rok o tej porze będzie miała syna. Ta sama nagroda, jedna dana przez samego Pana, a druga dana przez męża Bożego, a więc od męża Bożego, ale mocą Pana, nie jego mocą.
Bo człowiek nie jest w stanie sprawić, żeby w sposób naturalny poczęło się dziecko. I oto widzimy, że Bóg udziela łask sam, kiedy prosimy Go jako dzieci Boże z wiarą, ale Bóg również wybiera osoby, którym daje władzę udzielania Jego łask, którą sam posiada. Jest to władza, jest to jednocześnie dar i to nazywamy nadzwyczajnym charyzmatem. I kiedy Pan Jezus posyła apostołów, a szerzej 72, bo im udziela tej samej władzy uwalniania i uzdrawiania, udziela im władzy. Ale też wiemy, w Twoje imię uwalnialiśmy, prorokowaliśmy, uzdrawialiśmy. Bóg nie odbierze udzielonej władzy, czy nie musi odebrać, ale można posiadać władzę, a nie być mężem Bożym. Bo mąż Boży to nie tylko ten, który szafuje Bożą łaską, także tą nadzwyczajną, ale to ten, który żyje zgodnie z wolą Bożą, który jest Bogu posłuszny. Co jest podpisane o Panu Jezusie? Oto przychodzę pełnić Twoją wolę, Boże. I tak jak był posłuszny w czynieniu znaków, był jeszcze bardziej posłuszny w przyjęciu męki, cierpienia i śmierci za nas. I wiemy, że prorok Elizeusz faktycznie był mężem Bożym. Ale proszę zobaczyć, że nie wszyscy, którzy podają się za mężów Bożych, są nimi w rzeczywistości. I kiedy Pan Jezus zwraca się do faryzeuszy i uczonych w Piśmie, którzy byli uważani za wzór pobożności w swoim czasie, uważani byli za mężów Bożych, słyszą słowa Jezusa: to wy objadacie w domy sierot i wdów i dla pozoru odprawiacie długie modlitwy. I dlatego nazywa ich grobami pobielanymi, ponieważ widząc grób pobielany, myślimy, że też tak jest w środku. A w środku jest zupełnie inaczej. Dlatego nie jest łatwo odróżnić męża Bożego, prawdziwego, od tego, który tylko na takiego wygląda.
Ale jeszcze smutniejszą rzeczą jest to, że wielu nie chce rozpoznać prawdziwego męża Bożego, bo woli fałszywego męża Bożego, bo ten mu prawdy nie powie. Dlatego Pan Jezus, który był mężem Bożym, co więcej Synem Bożym, nie został rozpoznany jako taki, ani jako Syn Boży, ani jako mąż Boży. I przez arcykapłanów i uczonych w piśmie został i przez większość narodu żydowskiego odrzucony. Dlaczego? Bo nie chcieli w nim rozpoznać męża Bożego. Woleli słuchać fałszywych proroków, a charakterystyczne dla fałszywych proroków jest to, że nie wzywają do nawrócenia. Fałszywy prorok powie: grzesz, grzesz i tak Bóg cię kocha. I fałszywi prorocy nie powiedzą tobie o konsekwencjach grzechu, tylko powiedzą pokój i bezpieczeństwo. Grzesz, grzesz, bo Bóg cię kocha, więc nie poniesiesz konsekwencji swego grzechu. I proszę zobaczyć, Abraham przyjął w gościnę samego Boga, a otrzymał tę samą nagrodę, co kobieta z dzisiejszego pierwszego czytania, która przyjęła męża Bożego. I to jest klucz do słów dzisiejszej Ewangelii. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje. Bo nie przyjmuje z racji na mnie, ale z racji na to, że we mnie jest obecny Chrystus i Jego moc. A dalej czytamy, kto przyjmuje Jezusa, ten przyjmuje Ojca. Bo na tym się mniej zatrzymujemy. A to jest niesamowicie ważne, gdyż mówi dalej Pan Jezus, nikt nie przychodzi inaczej do Ojca, jak tylko przeze mnie. Nikt. Nie ma innej drogi. Nie wszystkie drogi prowadzą do Boga, bo jeżeli tak by było, to znaczy, że Pan Jezus kłamie. Pan Jezus mówi, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. I teraz dlaczego kto przyjmuje nagrodę proroka, kto przyjmuje proroka, jego nagrodę przyjmuje, a kto da kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, nie utraci swojej nagrody. Więc Więc przede wszystkim dlatego, że prorok, czy przez proroka Pan czyni dzieła, które może uczynić sam, ale dzieli się tą władzą z człowiekiem. Prorok jako mąż Boży może udzielić, czy przez niego może Pan udzielić tej samej łaski, którą udziela sam, ale jest to nagroda doczesna, w wymiarze doczesnym. Będziesz miał syna, będzie ci się powodziło, będziesz miał błogosławieństwo w życiu, zostaniesz królem, coś tam jeszcze. Nagroda w porządku doczesnym. Natomiast prorok nie może obiecać w zamian za oferowaną pomoc zbawienia. Prorok nie może obiecać nagrody wiecznej. I to właśnie słyszymy na końcu Ewangelii. Za co otrzymamy nagrodę wieczną? Scena sądu ostatecznego. Idźcie do mnie wy, którzy daliście mi jeść, podaliście kubek wody, którzy nakarmiliście mnie. I to jest ta nagroda, której nie może dać nam mąż Boży, którą nam może dać tylko Bóg. Amen. Wyznajmy naszą wiarę, wierzę w jednego Boga.
Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela.